Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
I told you yesterday that I will tell you a very deep thought today.
Powiedziałem wam wczoraj, że przekażę wam dzisiaj bardzo głęboką myśl.
And it has to do with in love he chose us.
Ma ona związek z tym, że w miłości nas wybrał.
I want you to understand that God is omniscient.
Chcę, żebyście zrozumieli, że Bóg jest wszechwiedzący.
So God knows everything, past, present, future.
Więc Bóg wie wszystko, przeszłość, teraźniejszość, przyszłość.
One day I was meditating upon a thought that really touched me deeply in my heart.
Pewnego dnia zastanawiałem się nad myślą, która naprawdę głęboko poruszyła mnie w moim sercu.
And it has to do with verse four, that he chose me.
A ma ona związek z wersetem czwartym, że On mnie wybrał.
But he didn't only chose me because he loved me.
Ale wybrał mnie nie tylko dlatego, że mnie kochał.
He chose me knowing exactly what I would be like in the future.
Wybrał mnie, wiedząc dokładnie, jaki będę w przyszłości.
Think.
Pomyśl.
Imagine that you find a beautiful girl or a beautiful, a beautiful girlfriend or a beautiful boyfriend.
Wyobraź sobie, że znajdujesz piękną dziewczynę lub pięknego chłopaka.
And uh, you get very excited about having found this wonderful partner.
Jesteś bardzo podekscytowany tym, że znalazłeś tego wspaniałego partnera.
And you're getting engaged.
I zaręczasz się.
Now you're planning to have this wonderful wedding feast and be together forever.
Teraz planujecie mieć wspaniałą ucztę weselną i być razem na zawsze.
And suddenly you have this incredible revelation,
I nagle masz to niesamowite objawienie.
an accurate knowledge of every single thing that that person will ever do wrong.
Dokładną wiedzę o każdej rzeczy, która ta osoba kiedykolwiek zrobi źle.
And this is a very clear revelation. There's no doubt about it.
Jest to bardzo wyraźne objawienie, nie ma co do tego żadnych wątpliwości.
Suddenly you see that this person will hurt you very much over the lifetime that you're together.
Nagle dostrzegasz, że ta osoba bardzo cię skrzywdzi w życiu, jakie spędzicie razem.
Suddenly you know that many times this person will commit adultery.
Nagle wiesz, że wiele razy ta osoba dopuści się cudzołóstwa.
Suddenly you know that many times this person will be angry against you.
Nagle wiesz, że wiele razy ta osoba będzie na ciebie zła.
Suddenly you know that many times this person will abuse your very kindness and love.
Nagle wiesz, że wiele razy ta osoba będzie nadużywać twojej dobroci i miłości.
Every single wrong thing this person will ever do in your lifetime, you know for a hundred percent sure.
Każda zła rzecz, jaką ta osoba kiedykolwiek zrobi w twoim życiu, jest w stu procentach pewna.
Would you still marry this person?
Czy nadal poślubiłbyś tę osobę?
See, if we're honest, we humans, we wouldn't. We would cancel the wedding.
Widzisz, jeśli jesteś szczery, my ludzie nie zrobilibyśmy tego. Odwołalibyśmy ten ślub.
We've all committed spiritual adultery.
Wszyscy popełniamy duchowe cudzołóstwo.
If you study the Bible carefully to find out what adultery is, you will find out that almost every Christian has committed spiritual adultery.
Jeśli uważnie przestudujesz Biblię, aby dowiedzieć się, czym jest cudzołóstwo, dowiesz się, że prawie każdy chrześcijanin popełnił duchowe cudzołóstwo.
We've given our hearts to other people, to things, to money, to dreams, all sorts of things.
Oddaliśmy nasze serca innym ludziom, rzeczom, pieniądzom, marzeniom i wielu innym rzeczom.
That's spiritual adultery because our hearts belong to God alone.
To jest duchowe cudzołóstwo, ponieważ nasze serca należą wyłącznie do Boga.
Things didn't work out the way they should in our lives, and we were angry even at God.
Sprawy w naszym życiu nie układały się tak, jak powinny i byliśmy źli nawet na Boga.
All of us have done so many things that hurt the heart of God.
Każdy z nas zrobił wiele rzeczy, które zraniły serce Boga.
Sin deeply wounds the heart of God.
Grzech głęboko rani serce Boga.
Many times in our Christian life, we have not loved our Christian brothers and sisters unconditionally. This is very hurtful to God.
Wiele razy w naszym chrześcijańskim życiu nie kochaliśmy naszych braci i sióstr bezwarunkowo. To bardzo rani Boga.
So when the Bible says that in love he chose us,
Kiedy więc Biblia mówi, że wybrał nas w miłości,
he chose us knowing every detail about the future.
wybrał nas, znając każdy szczegół dotyczący naszej przyszłości.
And yet he stuck to his choice.
A jednak pozostał przy swoim wyborze.
Yet he said, I know everything you're gonna do, and I still choose you.
Powiedział, wiem o wszystkim, co zrobisz, a mimo to cię wybrałem.
There is no greater love than that.
Nie ma większej miłości niż ta.
That love is infinite.
Ta miłość jest nieskończona.
You know, and we have to open our hearts to really accept this truth.
Musimy otworzyć nasze serca, aby naprawdę zaakceptować tę prawdę.
This is why, how can we ever think that God will reject any one of his children?
Oto dlaczego. Jak możemy myśleć, że Bóg odrzucił którekolwiek ze swoich dzieci?
Now, God's children can walk away from him, but he will never reject a single one of his children.
Boże dzieci mogą od Niego odejść, ale On nigdy nie odrzuci żadnego ze swoich dzieci.
It was not a blind choice.
To nie był ślepy wybór.
It was not that God just fell in love with us and thought, oh, I'm so in love with you. Okay, I'll choose you.
To nie było tak, że Bóg po prostu się w nas zakochał i pomyślał, och, jestem w tobie taki zakochany, dobrze wybiorę ciebie.
It was an intentional, conscious, and intelligent choice.
Był to celowy, świadomy i inteligentny wybór.
So deep is the love of our God.
Tak głęboka jest miłość naszego Boga.
I have been a Christian now for fifty-six years.
Jestem chrześcijaninem od pięćdziesięciu sześciu lat.
And I'm telling you, If I would be God and I would have known everything that I did in my Christian life, I would not have chosen myself.
I mówię ci, że gdybym był Bogiem i wiedział o wszystkim, co zrobiłem w moim chrześcijańskim życiu, nie wybrałbym siebie.
I have grieved his heart many times.
Wiele razy zasmuciłem jego serce.
I have caused pain to him many times.
Wiele razy sprawiłem mu ból.
Many times I've not trusted him, even though he's so trustworthy.
Wiele razy mu nie ufałem, mimo że jest tak godny zaufania.
Many times I did not represent him very well.
Wiele razy nie reprezentowałem go zbyt dobrze.
All of these things he knew.
On wiedział o tym wszystkim.
And then he says, but I'm still going to choose you.
Ale powiedział, i tak cię wybieram.
My dear friend, never will he reject you because you disappointed him, because he knew everything you would do when he chose you.
Mój drogi przyjacielu, on nigdy cię nie odrzuci, ponieważ go rozczarowałeś, ponieważ wiedział o wszystkim, co zrobisz, kiedy cię wybierał.
And this is the truth that we have to gray, engrave deeply into our hearts.
To jest prawda, którą musimy wyryć głęboko w naszych sercach.
Chosen in love with the knowledge of everything that we would do wrong.
Wybrani w miłości ze świadomością wszystkiego, co zrobimy źle.
Oh, how deep the love of our Father in heaven is for his children.
O, jak głęboka jest miłość naszego Ojca w niebie do Jego dzieci.
You know, we are people
Jesteśmy ludźmi,
that when we find out that somebody does bad things for us, then we reject them.
którzy gdy dowiadujemy się, że ktoś robi nam złe rzeczy, odrzucamy go.
But our Father in heaven knew the bad things we did before he chose us, so he will never reject us.
Ale nasz Ojciec w niebie wiedział o złych rzeczach, które zrobiliśmy, zanim nas wybrał, więc nigdy nas nie odrzuci.
Don't be afraid.
Nie bój się.
You will never be rejected by him.
Nigdy nie zostaniesz przez Niego odrzucony.
I told you it's a very deep thought.
Mówiłem ci, że to bardzo głęboka myśl.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.